Witam serdecznie, w tym odcinku zajmiemy się pożyczką w Chwilówkomacie. Dowiecie się szczegółów na temat oferty, a także poznacie wady i zalety tej pożyczki. Koniecznie obejrzyjcie czy też przesłuchajcie to nagranie do końca, ponieważ na końcu umieszczę kilka rad, które pomogą Wam wziąć dobrą i atrakcyjną pożyczkę. Zanim jednak zaczniemy, informuję Was, że w opisie mojego filmu znajdziecie odnośnik, przy pomocy którego przejdziecie do strony pożyczkodawcy Chwilówkomat. Znajdziecie tam także przede wszystkim aktualne informacje dotyczące oferty Chwilówkomata. Jeżeli chodzi o informacje podstawowe, to Chwilówkomat daje swoim klientom możliwość wzięcia pożyczki w kwocie do 2000 zł za darmo. Jest to tak zwana promocja pierwsza pożyczka za darmo w sytuacji, gdy spełnimy odpowiednie warunki, między innymi spłacimy pożyczkę w określonym w umowie terminie. Oczywiście Chwilówkomat udziela także pożyczek w kwocie do 5000 zł. Tak wysoka kwota jest możliwa, jeżeli pożyczacie w Chwilówkomacie piąty raz. Jeżeli chodzi o termin spłaty pożyczki, no to jest to termin od 7 dni do 30. Należy wspomnieć o tym, że Chwilówkomat weryfikuje historię pożyczkową swoich klientów w odpowiednich bazach danych. Mowa tutaj przede wszystkim o bazach takich jak Biuro Informacji Gospodarczej, Krajowy Rejestr Dłużników czy ERIF. Należy wspomnieć o tym, że istnieją pewne warunki otrzymania chwilówki w Chwilówkomacie. Mowa tutaj przede wszystkim o spełnieniu tak zwanego kryterium wiekowego. Aby wnioskować o pożyczkę w Chwilówkomacie, należy mieścić się w przedziale 18-75 lat. Trzeba także mieć obywatelstwo polskie, posługiwać się dowodem osobistym i mieć pełną zdolność do wykonywania czynności prawnych. Wypada mieć także aktywny numer telefonu i adres e-mail. No i koniecznie powinno się mieć dostęp do własnego konta bankowego, który w przyszłości może posłużyć do weryfikacji wniosku przesłanego na stronie Chwilówkomat. Bo oczywiście jednym z takich sposobów jest weryfikacja poprzez wykonanie przelewu na symboliczną kwotę 1 złotego. To pozwala na szybką weryfikację klienta i przyspiesza cały proces weryfikacyjny. Jeżeli chodzi o wady w Chwilówkomacie, no to tutaj przede wszystkim mamy rzeczy związane z kolejnymi pożyczkami. Mowa tutaj przede wszystkim o kosztach, które wiążą się z każdą kolejną pożyczką. Kwota pożyczki możliwej do wzięcia w Chwilówkomacie także nie jest zbyt wysoka, ponieważ jest to tylko kwota rzędu 5000 zł i osiągalna jest dopiero w sytuacji, gdy weźmiemy którąś z kolei pożyczkę. No i oczywiście, jeżeli ktoś nie chce być weryfikowany w różnych bazach, no to tutaj także można doszukiwać się wad.
Natomiast taka weryfikacja może być także pozytywem w sytuacji, gdy jesteśmy zadłużeni i postępujemy nieodpowiedzialnie, dlatego tutaj zależy, z jakiej perspektywy patrzymy. Jeżeli chodzi o zalety w chwilówkomacie, no to tutaj mamy do czynienia z różnymi promocjami, tak jak to wcześniej wspomniałem, na przykład promocja pierwsza pożyczka za darmo. Kolejna kwestia to taka, że firma nie oczekuje od klienta, aby ten przedstawiał jakieś zaświadczenia o dochodach. To z pewnością duży plus dla osób, które mają problem z takimi zaświadczeniami. No i oczywiście plus to szybka wypłata pieniędzy, a także błyskawiczny proces decyzyjny. To by były takie główne zalety brania pożyczki w chwilówkomacie. Jeżeli chodzi natomiast o windykację, no to tutaj chwilówkomat może podjąć różne działania mające na celu wyegzekwowanie od klienta zaległych płatności. Chwilówkomat może wysyłać także różne ponaglenia, a także wiadomości mające na celu przypomnieć klientowi o zaległościach w spłacie. Oczywiście wszystko może przejść też na drogę prawną, jeżeli na przykład klient unika kontaktu i nie spłaca swoich zobowiązań. Jeżeli chcesz złożyć wniosek, no to złożenie wniosku jest naprawdę proste. Wystarczy przejść do linku w opisie mojego filmu. Tam wyświetli Wam się formularz, który należy po prostu uzupełnić. Oczywiście po wyborze odpowiednich parametrów związanych z kwotą kredytu i okresem jego spłaty. Zalecam wnioskować przez internet o pożyczkę z tego względu, że oszczędzamy swój czas, no i w bardzo wielu przypadkach oszczędzamy także pieniądze z tego względu, że oferty firm stacjonarnych bardzo często są na gorszych warunkach niż te internetowe. Słowem zakończenia, podsumowując tą całą firmę pożyczkową, mogę powiedzieć Wam, że warto skorzystać z oferty tego pożyczkodawcy, zwłaszcza w sytuacji, gdy bierzemy pożyczkę po raz pierwszy, ponieważ promocja pierwsza pożyczka za darmo do kwoty 2000 zł to naprawdę atrakcyjna oferta, która może pomóc Wam pozyskać drobne środki na jakieś nagłe wydatki. No i teraz te kilka rad, o których mówiłem. Po pierwsze, zawsze czytaj umowę przed zdecydowaniem się na wzięcie pożyczki. Po drugie, staraj się zaciągać pożyczki przez internet, ponieważ wtedy koszty tej pożyczki przeważnie są nieco niższe. I po trzecie, zawsze przed wzięciem pożyczki przeszukaj oferty różnych pożyczkodawców, bo może okazać się, że po prostu jakaś oferta jest o wiele lepsza niż ta, którą wcześniej rozpatrywaliśmy. To by były takie trzy główne rady, które polecam Wam wdrożyć w życie. Jeżeli podobała Wam się moja recenzja na temat pożyczkodawcy Chwilówkomat, no to śmiało zostaw polubienie pod tym filmem. Możesz także zasubskrybować mój kanał, abyś był na bieżąco z moimi recenzjami, które z pewnością w przyszłości będą pojawiały się na tym kanale. Jeżeli masz jakieś spostrzeżenia, no to śmiało napisz je w komentarzu. Jeżeli masz jakieś pytania, no to także je możesz zadawać pod tym filmem. Ja tymczasem żegnam się z Wami. Do usłyszenia w przyszłych odcinkach.